Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Co w Polityce Piszczy i dzisiaj moim gościem jest pani Natalia Jabłońska, tak?
Tak jest, to ja.
Była kandydatka z list Konfederacji, to chyba można powiedzieć, że jest pani pierwszą taką osobą, co miała być na listach, już zostały wydrukowane banery i pani na tych listach się jednak nie pojawi.
Może będą następni.
No ale na pewno pierwsza, na pewno pierwsza.
Nigdy nic nie wiadomo.
No dobrze, no to o co tam poszło? No bo może jeżeli widzowie nie wiedzą, pani Jabłońska pod postem pana Lisieckiego, on startuje z Konfederacji teraz?
Lisieckiego.
Bo on kiedyś był.
Jako jedynka w Olsztynie.
Okej. I on napisał jakiś post i tam pani odpisała niesłusznie, mięso to mięso i za to...
Niepotrzebnie, nawet nie, że niesłusznie, nie wartościowałam tego, że po prostu niepotrzebnie.
Aha. I za taką głupotę wyleciała pani z list Konfederacji. Czy mogłaby pani zdradzić, jak to się wszystko zadziało?
Wszystko rozwijało się bardzo dynamicznie. Na początku powiedziano mi, żebym ten wpis usunęła. Ja go nie usunęłam, bo już nie zdążyłam. Ktoś go usunął, być może pan Lisiecki. No, obawiano się, że właśnie ten temat może stać się przedmiotem kampanii i rzeczywiście tak się stało, także dobrze ktoś tutaj przewidywał. <laughs> I tak od słowa do słowa sprawa zaczęła się rozwijać. Zadzwoniono do mnie z Korony, powiedziano, że będzie mnie chciała zaprosić pani Gozdyra, ale że mam nie iść, no bo będziemy trzymać ten temat pod kloszem. Ja się zgodziłam, okej. Powiedziano mi, że jeżeli nie pójdę, no to na te miejsce na liście utrzymam, tylko że mam już więcej na ten temat się nic nie wypowiadać. No i rzeczywiście nie wypowiadałam się. Te dwa posty, które zdążyłam wcześniej napisać, to jeszcze było przed tym ostrzeżeniem, ale następnego dnia już tak sprawa została rozmuchana przez wszystkie media lewackie i nie tylko lewackie, że uznano widocznie, że strategicznie dobrym posunięciem będzie odżegnanie się ode mnie, usunięcie mnie z listy. Tak właśnie pan Tumanowicz ogłosił. Ja dowiedziałam się o tym po prostu od kolegi, który mi powiedział, że taki tweet właśnie jest. Wtedy zadzwoniłam do moich szefów z Korony, którzy mi powiedzieli, że oni też o tym nic nie wiedzą, ale że rzeczywiście jakieś cięcia idą, że jeszcze 3 kolejne osoby z Korony też będą miały być wyrzucone, takie niższe rangą, tak właśnie mniej więcej jak ja na niższych miejscach. Także oni już tam wiedzieli, że tego typu ruchy, ja się wpisuję jakby w tą ogólną tendencję. No i cóż, no i po kolei tak właśnie szło, że ten tweet pana Tumanowicza o usunięciu mnie z listy kandydatów. Ja w międzyczasie zaczęłam, no, zalew atakujących na moim Facebooku się pojawił, dochodziło do takich gróźb, że będą mnie ciąć żyletką.
No, taki poziom komentarzy, polecam, upublicznione są te posty, także proszę sobie zobaczyć, jak bardzo kochają ludzi ludzie, którzy kochają zwierzęta. Zaczęłam być tym trochę przerażona. Dodatkowo pojawiły się również na moim profilu firmowym, na mojej wizytówce w Google Maps, zaczęto wystawiać mi negatywne oceny jednogwiazdkowe, komentarze, że prosimy nie korzystać z usług tej pani, także również moje życie zawodowe zostało tutaj zagrożone całą tą aferą. No i uznałam, że nie mam innego wyjścia, tylko po prostu zacząć się bronić. Poprosiłam właśnie członków Korony Polskiej, żeby mogę się pojawić w programie pani Gozdyry, zwłaszcza że ona już i tak wcześniej chciała mnie zaprosić, więc wiedziałam, że będzie mnie chciała teraz też zaprosić. Prosiłam i mówiłam, że to naprawdę nic nikomu się nie stanie, że będę bronić Grzegorza Brauna, jego kandydatów, że jestem tu jednym z wielu elementów do czystki przeznaczonych i tylko chcę się wytłumaczyć z tych trzech słów, no bo tak zakładałam, że będzie to z mojego punktu widzenia korzystne, ponieważ widziałam, że pana Dobromira jakaś większa krzywda nie spotkała, pomimo że nawet gorzej się wypowiadał, bardziej radykalnie. I uznałam, że mnie tylko dlatego atakują ci wielbiciele psów i kotów, bo jestem tak zwanym no-name'em. <laughs>
No znaczy, no pani poniosła konsekwencje za trzy słowa.
Tak, za trzy słowa poniosłam konsekwencje w sferze kandydackiej, w sferze członkostwa, no i w moim życiu zawodowym, osobistym też zaczęłam dostawać SMS-y z pogróżkami, no bo mój numer jest powszechnie widoczny, dlatego że też używam go do celów firmowych i naprawdę uznałam, że już nie mam wyjścia. Niestety nie wiem, dlaczego nie zrozumiano tego, jeśli chodzi o moich szefów w Koronie. Może oni uważali, że zostanę jakoś tak przemaglowana, że bardzo skompromituję również, że to zaszkodzi Grzegorzowi Braunowi. Z tego, co można teraz spojrzeć na ten wywiad, no to gdyby mnie nie usuwano z Korony, to ten wywiad całkiem dobrze mógłby wyglądać. Niestety pomimo moich próśb, żeby jeszcze poczekać, nie upubliczniać tej decyzji o usunięciu mnie z Korony, nie poczekano. Dosłownie po godzinie od moich rozmów ze mną też tweet się pojawił na stronie Korony. No i tak to później wszystko.
Jak to jest, że Grzegorz Braun, mąż stanu, wielbiciel wolności słowa, za takie zdanie wykreślił panią z listy?
Nie, nie, za to zdanie on mnie nie wykreślił. On mnie wykreślił za to, że ja się nie poddałam dyscyplinie partyjnej i poszłam bronić swoich praw jako osoba prywatna w programie Agnieszki Gozdyry.
Czyli mogła pani nie pójść i być
Znaczy on uważał, że to mi zaszkodzi, że moje prawa prywatne są mało istotne, że tam doradzano mi, no to przecież sobie możesz pisać do prokuratury o zniesławienie, a do Agnieszki Gozdyry to lepiej nie idź, bo to zaszkodzi Grzegorzowi Braunowi i Konfederacji.
Okej, no to jeżeli pani poniosła takie konsekwencje za takie słowa, to czy równie ostre konsekwencje czekają pana Tumanowicza, który niedawno film wyszedł, gdzie mówił, że będzie chciał rejestrować pedałów?
No są równi i równiejsi w Konfederacji, rzeczywiście. Jak to mi ktoś kiedyś napisał na Twitcie, pani Natalio, wywiady są dla zarządu.
A dzisiaj ten pan u mnie był.
A pani jest...
Dzisiaj ten pan u mnie był w studio. Osobiście.
Który pan?
No Derehajło, ten właśnie od memów z Zareczkiem.
No.
No, to właśnie.
No nie znam pana Derehajło, nie, tak szczerze powiedziawszy nic nie wiem.
Bo on startuje teraz z Konfederacji z piątego miejsca na liście z Podlaskiego.
Mhm.
A jest politykiem Porozumienia.
No żona pana Bosaka startuje, bo żona pana Bosaka startuje, wiele różnych dziwnych osób startuje. Także wszystko na to jednak wygląda, że ta koalicja Konfederacji z PiS-em, od której tak się oficjalnie pan Mentzen odżegnuje, pokazując gest Kozakiewicza, to chyba jednak jest coś na rzeczy, bo cięci są tam, ja to tam i tak bym nie weszła z tego ostatniego miejsca, także w ogóle naprawdę ta decyzja o usunięciu mnie to była tak
No właśnie, no bo pani miała beznadziejny okręg, bo co to był za okręg?
beznadziejny okręg. Miejsce samo w sobie ostatnie nie jest takim miejscem złym w polityce, zdaje się, że to jest dobre miejsce.
No tak, no ale jeżeli jest 9 mandatów do wzięcia, no to nie ma szans na drugi mandat.
Tak. Tam by musiały sondaże wzrosnąć co najmniej do 20%, żeby weszła więcej niż pierwsza jedna osoba, a i tylko ta jedynka pani Ani Bryłki jest, więc to w ogóle zupełnie było bez sensu.
Mhm.
Ja to odczytuję jako jakiś taki objaw emocjonalnej zemsty wręcz, no, odwetu takiego po prostu zupełnie, no nie rozumiem tego postępowania. Nic tutaj.
No dobrze. W internecie widziałem pani banery. Pytanie, czy nie poniosła pani żadnych jakichś większych kosztów, bo znam niektórych kandydatów, którzy już wydali porządne pieniądze, a jeszcze przypomnijmy, listy nie są ostatecznie zatwierdzone.
No tutaj właśnie Bóg nade mną czuwał, bo byłam przygotowana, zresztą pod tym też no, warunkiem miałam dostać to miejsce, bo byłam finansowo, że tak powiem, stabilna na tyle, żeby ten koszt tych 100 banerów ponieść i tak właśnie chciałam zrobić. No i już tylko tak powolutku sobie czekałam do rejestracji listy, też tak, poczekam, aż mnie zarejestrują, to wtedy wydam. W momencie, w międzyczasie się pojawiły te banery, przywiózł kurier, okazało się, że zostały one sfinansowane z funduszu centralnego. Także o tyle dobrze, że oprócz tam na fotografa to nie wydałam na tą kampanię nic. No.
To co pani zrobi z tymi banerami?
Właśnie cały czas się nad tym zastanawiam. Są to bardzo dobre banery z plandekami, leżą na moim ganku i sama nie wiem, co z nimi zrobić. Jest to wielki stos.
Pamiętam, Szymon Hołownia robił sobie torby z nich i sprzedawał takie zakupowe.
Może jakiś namiot, jakiś taki namiot zapleciony, no naprawdę nie wiem, sama czekam na jakieś parawany.
Parawany, parawany, parawany. No.
Czekam na propozycję. Może jak tutaj ktoś ze słuchających będzie miał jakiś pomysł, to z chęcią przekażę.
Dobrze, pytanie, czy to będzie koniec pani kariery politycznej?
Może można coś takiego.
Nie wiem. Nigdy nie wiadomo, czy po tym, jak jest się znanym ze sloganu mięso to mięso, czy <laughs> jeszcze będę tutaj miała jakieś propozycje. No, ja bym nie chciała, ponieważ uważam, że mam kwalifikacje takie intelektualne. Uważam siebie za osobę uczciwą. Jeśli chodzi o czasy pandemii, to nigdy nie chodziłam w maseczce. Dzięki mnie Castorama zlikwidowała obowiązujący na całą Polskę zakaz, który tam w pierwszych tych miesiącach pandemicznych się pojawił. Mianowicie Castorama zakazywała wchodzenia do sklepu osobom z dziećmi małymi.
Tak?
I dzięki mnie ten zakaz został zniesiony, ponieważ ja się obruszyłam, napisałam do lokalnych mediów, że przecież tak, aha, no w ogóle też protestowałam w Castoramie, niestety pognano mnie policją. Nie miał ten zakaz podstawy prawnej, bo akurat w żadnym rozporządzeniu takiego przepisu nie było. Oni no, z dbałości o klientów taki zakaz prowadzili, natomiast ja z moim dzieckiem musiałam chodzić do sklepu, nie miałam go z kimś zostawić, bo samotnie go wychowuję. I napisałam do mediów, media napisały do Castoramy i Castorama ten zakaz w całej Polsce usunęła. Walczyłam też o dostęp do basenów publicznych, no, robiłam różne filmiki w internecie, także w czasie pandemii naprawdę nie siedziałam cicho, nie chodziłam w maseczce jak na przykład pan Krzysztof Bosak. No i <laughs> ale takie osoby jak ja, które zostały usunięte pomimo tego, że w czasie pandemii wykazały się wielką odwagą, to jest o wiele więcej ważniejszych osób, no pan nasz Sebastian Pitoń, pani Socha. No i ta seria coraz bardziej mnie zastanawia, dlaczego osoby, które są moralne, odważne, mają ideały, jakby w życie wcielają, są wycinane, a zostają takie tam osoby, pani Sosnowska, tu pan Tendera Hajło, jacyś tam jeszcze inni byli radni PiSu. Pozostawiam tu komentarz i ocenę tej sytuacji widzom.
Dziękuję bardzo za udział. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się spotkamy, być może w wyborach samorządowych gdzieś pani wystartuje. No, do zobaczenia.
Może. Do zobaczenia.